Co Ci się najbardziej podobało podczas Dni Budownictwa Drewnianego?
W Dniach Budownictwa Drewnianego na Politechnice. Wspaniałe wydarzenie.
Jestem zaskoczony tak dużą frekwencją studentów.
Najbardziej podobała nam się prezentacja Andrzeja Osowskiego o drewnie krzyżowo klejonym C L T.
Mi najbardziej podobały się prezentacje studentów.
Drużyna doktora Marcina Szczepańskiego i Koła Naukowego Kobra stanęła na wysokości zadania.
Podobało energia, którą młodzi ludzie pokazują.
Nie, wszystko było takie dopieszczone.
Fajnie, co?
Bardzo podziękować firmom, które wsparły to wydarzenie, czyli przede wszystkim partner główny wydarzenia, wieloletni partner wydarzenia i naszych kroków w budownictwie drewnianym, firma EcoInbud. Wszystkie inne firmy, które również dołożyły cegiełkę do tego, żeby to się odbyło. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim patronom, patronom honorowym i wszystkim patronom medialnym, którzy pozwolili nam to wydarzenie nagłośnić i wypromuję studentom budownictwa, studentom architektury, którzy wzięli udział. Bardzo dziękuję Państwowej Szkole Budownictwa, która również licznie stawiła się pierwszego i drugiego dnia. Tutaj wielkie pozdrowienia dla pani dyrektor Renaty Wypasek. I mam nadzieję, że będziemy kultywować tradycję tego wydarzenia, że w przyszłym roku zrobimy to jeszcze mocniej, jeszcze lepiej, jeszcze więcej i z jeszcze większą pompą. Bardzo dziękuję i pozdrawiam.